Razie bez ósemek, bez dziewiątek, bez dyszek. Do szóstego tieru. Każdy prawie szósty tier jest dobry w tej grze. Prawie, ka-, prawie każdy. Takie osiemdziesiąt procent jest dobra. No ale wiadomo, większość nie jest wybitna. Zabrakło ci delikatnie do trzech biegłości. No, dzikiem trzeba trochę robić na trzy biegłości. Nie dają trzech biegłości za darmo na tym czołgu. To jest prawda. Trzeba troszeczkę się napracować na trzy biegłości. Ja jak wbijałem te trzy biegłości, to trochę miałem takich dni, że nie miałem postępów, stałem w miejscu. No w końcu się udało. Nie było to bardzo trudne, trudne wyzwanie, ale to wymagało to kilku dni zmagań. To było co prawda bardzo dawno temu. Ja wbijałem trzy biegłości tam bardziej w czasach, jak to było O P, a ty wbijasz to teraz już mniej O P jest.
Damiano, mógłbyś nie tyle ocenić konto, ale coś podpowiedzieć? Chciałbym iść w medy? Daj znać, od której godzina jutro oceniasz to przewinę live, jakbym nie zdążył uśmiechnik. Teders dwadzieścia złotych.
Dziękuję, panie mister Teders. Oczywiście. No ja ogólnie yy, zwykle czekam na obecność widza na live, co nie? Nie robię czegoś takiego, że sam wyznaczam godzinę, tylko czekam bardziej na deklarację, że widz jest obecny, żeby się nie martwił, że go nie ma. Fajny cel. Heh. Na razie nic tutaj nie ma takiego, żebym mógł się przyczepić. Ofensywna gra na ósmym tierze. Na tyle, ile to możliwe. Takim troszeczkę aktorem jest ten Type cztery Heavy. On tutaj umożliwia tobie nabicie fajnego wyniku. Punktujemy go, mierząc w bardzo czuły punkt, czyli włas kierowcy. To jest miejsce, gdzie płyta jest płaska, nie jest skontowana, więc nasze pociski z penetracją trzysta sześćdziesiąt mówią tej płycie siema. I ta płyta niestety, ale jest dla nas Znaczy na szczęście dla nas jest łatwym celem. Teraz poleciało niestety już za bardzo na lewo i pocisk się ześlizgnął po prostu pod tym kątem. No to się po prostu musi wydarzyć, kiedy mierzymy w skontowaną część wieży. To wejdzie po wieży spokojnie. Dwururka ma dobry pancerz na wieży, ale dla ósmego tieru bez golda. Ósmy tier na goldzie dobry już przebije tą wieżę, więc ta wieża jest taka niezbyt komfortowa. Bardzo fajna reakcja, szybki strzał i do tyłu, żeby nie oberwać od T dziewięć pięć. Bardzo dobry czas reakcji widoczny u bohatera. Nie jest tutaj opóźniony, tylko reaguje super szybciutko. Jest kontrokaro, ja bym pojechał w prawo. Ja bym pojechał w prawo, ponieważ, o właśnie, tak jak bohater, nie ma sensu atakować dwóch dziewiątek od frontu, szczególnie, że to są pojazdy dobrze opancerzone. Mamy tutaj cel idealny, alternatywny, Lewandowski bokiem, można go wysadzić takim strzałem. Już nieraz widziałem, jak tak Lewandowski stoi bokiem i dostaje kabum, więc to jest oczywiście bardzo dobry cel. Jest jeszcze pięćdziesiąt M. Można podjechać troszeczkę do przodu. Można podjechać trochę do przodu. Pewnie bym to zrobił. Delikatnie do przodu zobaczyłbym, co się dzieje. Nie wiem, czy on wyjedzie. Pięknie. To był trudny strzał, mogło to nie wejść, ale weszło. To jest dobra wiadomość. Czy bym jechał od dołu? Chyba bym jechał od góry. Od prawej strony bym raczej pojechał. Nie boisz się tego kontrocarro? Nie masz takiego przeczucia, że cię... No on mógł tutaj, miał okazję. No, miał okazję. Ehm... T dziewięć pięć fokusujesz. Nie wiem, czy bym po Skodę nie pojechał. Problemem tego strzału jest to, że on jest nad nami. Gdyby on był na twojej wysokości, to byś go przebił. Ja bym pojechał po tą Skodę. Wydaje mi się, że ta Skoda jest do skończenia. Kontro Caro też nie jest takie groźne. Schowasz garnek za skałką. Gościu jest ślepy, na szczęście. Wejdzie. Pięknie. No gościu niestety zapomniał okularków tak samo. Bardzo dobrze takich graczy spotkać. Pamiętajcie, aby mieć okulary, jak grać tak jak ja mam teraz, żeby nie być takim właśnie paziem do bicia. No gościu pokazuje dolną płytę i ją chowa. Pokazuje i ją chowa. Niestety teraz strzeliłeś, kiedy ją chował, a nie kiedy ją odsłaniał. Nie mówię, że to jest łatwe. Nie mówię. I raczej nie przebijesz go w górną płytę. Chyba że ci polosuje high yy, penkę. No, pomarańczowe było, więc to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeśli nie mniejsza szansa. Co? To jest jednak kontro carro. Nie zdziwiłbym się, gdyby to nie weszło. To jest lepszy cel.
Bardzo fajnie tutaj. Największy problem, jaki widzę, to jest brak powoli golda, wiesz? Możesz mieć proble- problem z T dziewięć pięć. Zobaczymy, czy będzie problem. H E-czek. On się może przebić, nie trafił. To jest dobry moment na wyjazd. Czy wejdzie H E K? Pięknie. Zadawałbym A P K. Zadawałbym A P K, bo nie ma sensu H E K na T dziewięć pięć na pewno. No ciężko było tego uniknąć. Ja bym się bił z nim od frontu. Ja bym normalnie... Ja po prostu bym przymierzył i strzelił, wiesz? No... Nie wiem czy... Tak se myślę tylko. Tak głośno myślę. Gdybyś z nim walczył od frontu, co nie? To mi się wydaje, że ta T dziesięć by do niego nie strzeliła. I może byś w niego oddał dwa strzały sam, a oddałeś jeden, bo obrócił się. No wiadomo. Więc może byś miał więcej dla siebie, mniej dla sojuszników. Ale tylko tak głośno myślę, co nie? Wydaje mi się, że twój sojusznik by wtedy nie strzelił w niego. No a tutaj dobra próba. Ja takie próby pochwalam, bo jakbyś nie strzelił, to co? To miałbyś, nie wiem, bicie na kogoś innego? Nie. Próbował, próbował. Udało się, nie udało. No trudno. To była dobra próba, nie ma innego celu. On ucieka. No, tu będzie trudniej. Nie wiem, czy nie powinieneś wracać na bazę, wiesz? Wydaje mi się, że oni mogliby, mogliby, przyznam szczerze, skapować się. Nie ma nikogo, kto obroni bazę. Jeśli oni teraz wjadą na kapa, to jest chyba G G. Chyba. Piękny strzał. Naprawdę piękny. Ale mówię, bałbym się trochę o tą bazę. Kolejny bardzo dobrze skupiony strzał. Rywale nie kapują. Zabijał artę, czyli jeśli zginęła ci artyleria w tym miejscu, to Patton musi być gdzieś w tym rejonie. No nie może być tutaj, stąd nie strzelił. Muszą być gdzieś tutaj. Może być na górze, na E pięć, może być tutaj gdzieś w E dwa. Ile oni mają życia? O, na dwa strzały. Strzał plus taran. Ja bym sobie wyobraził sytuację, że ty w niego wjedziesz i strzelisz. Tak, wydaje mi się, że będzie najlepiej. Olać Pattona, w dupie z Pattonem. Dokładnie sobie tak samo wyobraziłem. Pattona bym nie taranował, bo cię może wymanewrować.
Ładnie, ale miałbym niesamowitą bekę, gdyby wywrócił cię. Wydaje mi się, że gdyby to zrobił lepiej, to mógłby cię wywrócić bokiem, wiesz? Tak mi się wydaje, że tak trochę się przechyliłeś w prawo. Ja wiem, że chciałeś tak zrobić to spektakularnie, nadzwyczajnie, wyjątkowo, ale to mogłoby się zemścić na tobie. Wyobrażam sobie, że mógłby cię wywrócić. Dał jeden strzał więcej, tak jak powiedziałem. W to, w to T dziewięć pięć, gdyby nie to, że objechałeś go. Ciężko mi sobie wyobrazić lepszy wynik niż ten w tej bitwie. Ja bym to bitwę ocenił na dziesięć na dziesięć. Bez y, w ogóle tutaj gadania. Mm. Fajnie, dynamicznie, przyjemnie się to oglądało. Początek spokojniejszy, bo nie wiedziałeś, co się dzieje na flance. Ale naprawdę, tak z jajem zagrałeś. Z jajem.